Cześć. Powróciłam na płaską ziemię. Domagali się tego sami kulaszczaki, sami kul-, same kulaszczaki. Ale też po prostu przyszło do mnie moja teoria. Ostatnio zajmowałam się ciepłem, zimnem. Na płaskiej ziemi szukałam odpowiedzi, szukałam dowodów. Miałam różne teorie, że słońce jest zimne na płaskiej ziemi na wysokości dziesięciu kilometrów. E, moją teorię miałam spiralny tunel aerodynamiczny i w końcu słowo stało się ciałem. Udało mi się sfotografować, rozumiecie? Jak działa ten spiralny tunel aerodynamiczny. Po prostu ukazał się. Mam nagranie, wrzucę, a najpierw chciałabym opowiedzieć, jak to widzę, sprawę ciepła, zimna na płaskiej ziemi. No, opowiadałam, że atmosfera działa jak mikrofalówka, a słońce jest zimne na wysokości dziesięciu kilometrów i chłodzi. Wniosek ten był, ta moja autorska teoria, oparty na tym, że po prostu na wysokości dziesięciu kilometrów jest najzimniej. Temperatura spada do dziesięciu kilometrów, osiąga to ta funkcja ekstremum na wysokości dziesięciu kilometrów, to znowu się odbija i ociepla. Jeśli ktoś mówi, że powtarza po mnie moją teorię, że słońce jest zimne i chłodzi, ale twierdzi, że jest na wysokości pięćdziesięciu kilometrów, to się zaorał. To jest powtarzać po innych, brać z innych i nie ma sensu taki zlepek, czy to trollowanie, no ale czy złe drzewo może wydać dobry owoc? No to jak zwykle odpowiedzi szukamy w Biblii na temat ciepła. Księga Rodzaju, rozdział drugi, wers piąty. Wszelkie krzewy polne zanim były na ziemi i wszelkie rośliny polne nim wzeszły, bo Pan Bóg jeszcze nie spuścił deszczu na ziemię i nie było człowieka, który by uprawiał ziemię. Ale z ziemi wychodziła para, która nawilżała całą powierzchnię ziemi. Widzicie? Więc jak jest teraz? Jest już deszcz, że nawilżał ziemię, ale cały czas z ziemi coś wychodzi. Nawet się nagrało. No, nagrało się, więc moim zdaniem jest to spiralny tunel aerodynamiczny. Moja teoria sta- czyżby stała się ciałem, bo tak to wygląda na nagraniu. Znaczy, bardzo dobrze to było widać naocznie, ale tak dobrze się to nie nagrało, trzeba się mocno wpatrywać. Wirujące tunele spiralne.
Więc moim zdaniem to wychodzi z Ziemi, która spiralny tunel aerodynamiczny, jest ciepło. Idzie ku górze. No kulaszczaki nie umieją odpowiedzieć, czemu ciepło idzie do góry. Nie umiecie, no, próbował ten M N, no, coś odpowiadać, że jest różnica gęstości, no ale pokaż dowód, czemu akurat y, twierdzisz, że skąd ty to wziąłeś, że ciepło, na przykład ciepły tlen jest, ma inną gęstość od zimnego tlenu. Pokaż to, to sobie mówi, to sobie można. Więc tutaj mam inne zdanie, na płaskiej ziemi nawet musi być inne. Ma ciepła, zimna elektrostatyki.